Obaj jesteśmy członkami prezydium INSO w Instytucie Allerhanda. Od szesnastu lat, w tym roku będzie już szesnasty kongres, organizuje Instytut, a konkretnie sekcja INSO, Kongres Prawa Insolwencyjnego, jako no, największe wydarzenie tak naprawdę na rynku branżowym w Polsce. W tym roku również kongres przygotowujemy, odbędzie się dwudziestego drugiego listopada. Wszystkich serdecznie zainteresowanych w ogóle tą problematyką zapraszamy. W tym roku kongres będzie poświęcony dobrym praktykom w restrukturyzacji i w upadłości. Przy czym oczywiście mnie osobiście bardziej pasjonuje ten pierwsza część, czyli dobre praktyki w restrukturyzacji, bo jednak jest to jeszcze próba uratowania tego przedsiębiorstwa. Powiedzmy sobie chwilkę o tym, co to są te dobre praktyki, w ogóle dlaczego chcieliśmy poświęcić ten kongres temu zagadnieniu. Ja oddając Ci za chwilę głos, powiem tylko od siebie, że z mojej perspektywy te dobre praktyki to właśnie między innymi trochę to, o czym rozmawialiśmy, to wszelkie metody i podejścia, które uznawane są za najbardziej efektywne i skuteczne. One są zwykle oparte na doświadczeniach, badaniach, analizach, które potwierdzają ich wartość. Pomagają zminimalizować błędy. I ja rozumiem, że ten kongres między innymi jest poświęcony temu, żeby dzielić się tymi dobrymi praktykami, a żeby je propagować. Jak ty to oceniasz i jak ty byś zachęcił do udziału też w tym kongresie?
Ja myślę, że idea tego szesnastej edycji tego naszego kongresu wychodzi, czy jest powiązana intuicyjnie z piętnastą edycją. Pamiętamy, Mariusz, że tam było, motywem przewodnim był przedsiębiorca w kryzysie, przedsiębiorstwo w kryzysie, czyli bardziej podmiotowe podejście w relacji dłużnik-wierzyciele, dłużnik-sąd, dłużnik-doradca.
Tak.
Teraz patrzymy bardziej przedmiotowo, czyli właściwie patrzymy na to, w jaki sposób działać, żeby temu przedsiębiorcy, no bo on cały czas jest jakby naszym punktem odniesienia, pomóc. Co ja uważam, że każdy sposób legalny, oczywiście, każdy sposób niestandardowy, nieszablonowy, który pomoże przedsiębiorstwu, to jest na wagę złota. Ale ja też dobre praktyki, Mariusz, postrzegam w ten sposób. Być może tutaj to, to sędziowanie, dwudziestoletni staż, gdyby przeze mnie przemawia. Ja też te dobre praktyki postrzegam w kierunku tego, żeby nam ułatwić podjęcie decyzji. Gramy do tej samej bramki, tak? To znaczy ty przychodzisz z, z przedsiębiorstwem, chcesz mu pomóc, sąd po to jest, czy sędzia po to jest. Tylko ja też później oczekuję, że w razie wątpliwości, ja abstrahuję od procesowych aspektów, czy ten układ jest realny, czy te założenia są zbyt optymistyczne, czy czasami powiedziałbym nicości tego, co jest zawarte w, w planie restrukturyzacyjnym, tak górnolotnie nazwanym, to nie ma nic, właściwie poza danymi i historycznymi jakimiś danymi organizacyjnymi przedsiębiorstwa. Ja bym też oczekiwał, że te dobre praktyki pomogą nam podjąć szybką decyzję. Dobrą oczywiście, tego byśmy chcieli, ale czasami te decyzje życie weryfikuje brutalnie, weryfikuje czasami sąd odwoławczy, zresztą też będą sędziowie, którzy są w sądach odwoławczych, być może te praktyki u nich będą wyglądały zupełnie inaczej. Jestem bardzo ciekawy tego spotkania. Dlatego ja dobre praktyki postrzegam nie tylko z perspektywy takiej, o której ty wspomniałeś, czyli pomoc, sygnalizacja, wszelkie metody o charakterze faktycznym, prawnym, biznesowym, tylko ja to też postrzegam później te dobre praktyki, żeby one miały przełożenie na relacje przy otwarciu czy zatwierdzeniu układu, przy otwarciu postępowania, przy zawarciu układu i powtórzę się po raz kolejny. Ja oczekuję tego standardu, wysokiego standardu, tych dobrych praktyk, również w relacjach na etapie wykonania układu. To mnie tak najbardziej interesuje. Podam przykłady, Mariusz, żeby też nie, nie podchodzić w jakichś abstrakcyjnych takich. Ja oczekuję nawet bezpośredniego kontaktu z, z doradcą. Mail, telefon. Panie mecenasie, dlaczego tu jest tak, dlaczego tu jest tak, dlaczego w ten sposób to prowadzicie, czy coś się wydarzyło. Czyli to jest na etapie...
No tak, musisz zrozumieć, nie tylko wyczytać to z tych informacji.
Tak, ale ja też, Mariusz, oczekuję tych dobrych praktyk w tym znaczeniu, że ja oczekuję sygnału z drugiej strony, że dzwoni doradca, panie sędzio, układ się, układ się przewróci, bo straciliśmy na przykład strategicznego klienta, odbiorcę, jesteśmy na wypowiedzeniu nie do uratowania i będę postulował, czy będę szedł w kierunku mm, zmiany układu bądź uchylenia układu. Ja sobie strasznie cenię taki sygnał od nadzorcy wykonania układu, ale on jest niezwykle rzadko. Do końca mam wrażenie, nadzorca wykonania układu nie chce wchodzić między, między przedsiębiorcę a sąd, mówiąc, nie będę mu już utrudniał, bo i tak jest sytuacja beznadziejna, ja go tym wnioskiem o uchylenie układu dobiję. Ale mi się wydaje, że lepiej właśnie zrobić uchylenie układu szybciej, być może ratując się uproszczoną restrukturyzacją, być może ratując się prepakiem, być może ratując się jakimś innym, ewentualnie na przykład jakimś, nie wiem, przejęciem przez inwestora strategicznego. Tutaj ty jak gdyby masz większe doświadczenie niż ja, niż ja dowiaduję się później z branży, albo dowiaduję się przy okazji innego postępowania, że ten mój układ właściwie to się już dawno przewrócił, a wierzyciele specjalnie nie są rychliwi.
No tak.
Żeby
Słuchaj, Piotrze, ja myślę, że warto tu jeszcze powiedzieć tak, że ten nasz kongres jest o tyle też ciekawy, że pokazuje perspektywę z bardzo różnych stron. Jest panel sędziowski, gdzie, gdzie jest po prostu dużo ciekawej dyskusji.
O, zdecydowanie, tak, tak,
W tym roku mamy sędziów sądów okręgowych również, co warto zaznaczyć, więc to jest bardzo ciekawy element tego kongresu.
tak.
Mamy panel legislacyjny, gdzie Du-, dużo mamy tematów do przegadania, jak właśnie te dobre praktyki wprowadzać do przepisów prawnych. Mamy panel praktyczny, gdzie będziemy właśnie o tych dobrych praktykach właśnie pod kątem rozbudowywania kompetencji między innymi doradców restrukturyzacyjnych w kierunku tego agenta zmiany również rozmawiać. No i mamy po raz pierwszy w tym roku panel międzynarodowy, gdzie mamy kilku zacnych gości, którzy w krajach europejskich, w Unii zajmują się między innymi tym samym zagadnieniem, żeby zobaczyć, jak to jest u naszych sąsiadów, tak, jak to inni robią.
Tak, mocne, mocne nazwiska, fantastyczni goście.